Prawdopodobnie interesujesz się rozwojem już jakiś czas. Może jesteś jedną z tych osób, które są na tej drodze już długo. I czasami może nawet czujesz się wyczerpany, wypalony, przemęczony, bo ta droga nie jest łatwa. I pewnie chcesz być dobrym człowiekiem, robić dobro, widzieć dobro na świecie. Chcesz stworzyć w sobie taką fajną, jakościową energię. I później co? Później chcesz się dzielić tą energią, dawać tą energię innym ludziom, rozprzestrzeniać tą energię. Chcesz wnieść coś dobrego do tego świata, chcesz przyczynić się do czegoś dobrego. Może nawet chcesz skierować ten świat w trochę lepszym kierunku, na tyle, na ile możesz. Po drodze chcesz mieć fajne życie, szczęśliwe życie. Chcesz doświadczyć mnóstwo fajnych, pięknych rzeczy, doświadczyć fajne emocje, wysokie wibracje. Chcesz tworzyć. Masz ochotę tworzyć. Chcesz żyć, działać, robić fajne rzeczy. Spełniać się. I chcesz zrobić to wszystko w ten właściwy sposób, zgodnie z prawdą, nie używając iluzji, nie idąc na skróty, nie oszukując samego siebie. Chcesz to zrobić zgodnie z prawdą. I na tej drodze będziesz miał z wielu stron pod prąd. Będziesz wchodził w kontakt z różnymi energiami, z różnymi ludźmi, którzy są energiami i mają w sobie różne energie. I to będzie wpływało na ciebie. Będziesz się znajdował wśród ludzi, którzy mają może ograniczające przekonania, ograniczające myślenie, negatywne myślenie. Jeżeli będziesz w kontakcie z takimi ludźmi, będą blisko ciebie, będziesz miał kontakt regularny z takimi ludźmi, to będą wpływali na ciebie. Obojętnie jak silny jesteś, będą wpływali na ciebie. I będziesz musiał być ostrożny, z jakimi ludźmi wchodzisz w kontakt. Bo jak patrzy się na ciebie człowiek, jak regularnie spędzasz czas z człowiekiem, który ma swoje ograniczające perspektywy, negatywne myślenie, to samo to, że patrzy się ten człowiek na ciebie, nawet jak nie mówi negatywnych rzeczy, samo to, że patrzy się, jego perspektywa, jego projekcje wyciągają z ciebie pewne może bardziej negatywne energie, albo karmią w tobie, karmią w tobie pewne negatywne energie. I to jest ciągły wpływ. Ja na przykład nie byłbym w stanie poznać siebie, odkryć siebie, odkryć swoją drogę, Poszerzyć swoją świadomość. Jeżeli bym nie wyjechał, gdy miałem te dwadzieścia parę lat, gdybym nie wyjechał z Grecji, z tego miejsca, w którym byłem, w którym byłem wychowywany, gdzie wszystko znałem, gdzie byli ci znajomi, ci, ta rodzina. Nie mówię, że byli toksyczni ci ludzie, ale byłem w takim oceanie pewnej świadomości, pewnego myślenia, gdzie moja świadomość, która chce odkryć coś innego, nie miała siły, nie mogła wyjść, nie mogła wyskoczyć, nie mogła odkryć coś nowego, gdy byłem zatopiony w oceanie pewnych perspektyw. To jest taka droga bardziej mężczyzny, gdzie wyrusza w podróż, wyrusza w przygodę, odłącza się. Nie chodzi o to, żebyś się izolował od ludzi. Chodzi o to, żebyś był ostrożny i był czujny tego, jakie jest twoje otoczenie, bo te energie wpływają na ciebie. Widziałem taką memę ostatnio. Takiego mema czy memę, to jest ona czy on? Mem chyba, nie? W internecie gdzieś, jakieś takie rozwojowe rzeczy. I było tam fajnie napisane, że jeżeli jest piękna, ładna truskawka, czy to jakiś inny owoc, chyba truskawka, i jest ładna, jest zdrowa i położysz koło niej taką spleśniałą truskawkę, no to obojętnie jak zdrowa i dobra jest ta truskawka, to ta pleśń przejdzie na nią. Więc bądź ostrożny, jakich ludzi masz koło siebie. Tak bądź czujny. Bo czasami obojętnie jak powiesz sobie, będę silny, będę ponad to. Po prostu fizyka nie możesz. <laughs> Nie możesz. Na nieświadomych poziomach pewne otoczenie karmi pewne energie w tobie i one ciągle się rozbudowują. I te energie nie pozwalają ci myśleć w nowy sposób. Nie pozwalają! To jest jedna przeszkoda. To jest jedna rzecz, którą doświadczysz na tej drodze. Wpływy innych ludzi, wpływy innych energii na ciebie. Bądź ostrożny, rozglądaj się. Kolejna rzecz, która będzie takim, powiedzmy, problemem na tej drodze rozwoju, to jest krzyż. Twój krzyż, którego będziesz targał. Każdy ma swój krzyż, każdy dostaje pewien krzyż, którego będzie targał. Będziesz targał swój krzyż. Czym jest ten twój krzyż? Czym jest? Twój krzyż to jest twój ból, którego nosisz w sobie. Te twoje specyficzne ograniczenia, które masz w sobie. Wiesz, o jakich mówię. Te traumy, te blokady, te rzeczy, których się nadmiernie boisz, bo masz jakąś traumę.
Te ograniczenia. Traumy ci ograniczają niesamowicie. Wiesz o tym. Czasami jest ta jedna rzecz, którą zawsze pomijasz. To jest rzecz, która ci pomoże. To jest rzecz, która ci rozwiąże pewne problemy. To jest rzecz, która da ci tysiąc razy większe efekty. Ta jedna rzecz. I pomijasz za każdym razem tą rzecz. Prokrastynujesz, zostawiasz ją, pomijasz, opuszczasz tą rzecz. Nie robisz tej jednej rzeczy. Dlaczego? Bo trauma, ta rzecz może jest prosta, ale triggeruje jakąś traumę w tobie i po prostu emocje jakieś się aktywują, gdzie po prostu ta prosta rzecz, nie mogę jej zrobić. No i pomijam tą, tą prostą rzecz, pomijam taką głupią rzecz, którą wiem, że można zrobić, triggeruje jakieś traumy we mnie i po prostu nie mogę. To jest silniejsze ode mnie. I ta trauma cię ogranicza niesamowicie i próbujesz nadrobić innymi rzeczami. Nie robisz pewnej rzeczy, która da ci osiemdziesiąt procent efektów, bo triggeruje jakąś twoją traumę i robisz mnóstwo innych rzeczy, żeby nadrobić. To jest, to jest ciężkie. Czasami też trauma powoduje, że działasz abstrakcyjnie. Robisz jakieś głupie rzeczy. Wiesz, o czym mówię, ja też to robię. Robimy jakieś głupie rzeczy, takie kurczę, no. To, to nie jest dobre to, co robię, to jest takie głupie, tak marnuję swój czas, widzę to intelektualnie, widzę to, ale tak jakby nie mogę się powstrzymać, muszę to zrobić w ten sposób, robiąc jakieś głupie rzeczy, bo, bo trauma, bo próbuję uniknąć, próbuję ostrożnie uniknąć pewnych emocji i kombinuję. Te traumy nas ograniczają, to jest ten ból, którego targamy ze sobą. Chciałbym zrobić tą rzecz, a nie, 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 bo triggeruje moją traumę, muszę jakoś inaczej. A znowu triggeruje moją traumę, o kurczę, muszę jakoś inaczej. I te traumy, ten ból to jest ten ciężar, którego targamy ze sobą. Dlaczego mamy tę traumę? Czym jest ten krzyż? Dlaczego mamy ten ból? Dlaczego każdy nosi coś ze sobą? To są w pewnym sensie, można powiedzieć, grzechy ludzi przed, przed tobą. Błędy ludzi przed tobą. Ludzie przed tobą jak żyli, co robili, jakie decyzje podejmowali? Z mniejszą świadomością głupsze decyzje podejmowali i ukształtowali świat. Podejmując takie błędne, głupkowate decyzje, ludzie przed tobą ukształtowali świat, który jest w pewnym sensie taki, no, pełny iluzji i błędów. Ludzie przed tobą szli na skróty. Myśleli sobie, ja ominę karmę. Ja ominę pewne konsekwencje, zrobię pewną rzecz i nie poniosę konsekwencji za tą rzecz, bo znalazłem jakiś trik, jakieś obejście, jakąś iluzję, jakiś, jakiś skrót. Ludzie przed tobą chcieli mieć więcej niż zasługują. Można? Okej, zrobię to tak i będę miał więcej niż zasługuję. Więcej niż mnie stać. Podejmowali różne decyzje i później ci ludzie Nałożyli na siebie różne iluzje, różne racjonalizacje. Bo jak podejmujesz pewną rzecz, podejmujesz pewną decyzję, która wiesz, że nie jest dobra, to sumienie puka twoje drzwi i mówi ci, hej, no wiesz, nie? Wiesz. A ty mówisz, nie, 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 nie. I racjonalizujesz sobie. I nakładasz jakąś iluzję. I musisz później żyć zgodnie z tą iluzją. I na tym bazujesz kolejne rzeczy, które bazują na iluzji. I później na tych iluzjach bazujesz kolejne rzeczy. I jesteś zapętlony w iluzjach. I później nie wiesz, co robisz, bo działasz zgodnie z iluzjami. Nie jesteś połączony za bardzo z prawdą. I robisz błędy. I później ci ludzie wychowują dzieci. Wychowanie pełne błędów. I ci ludzie kształtowali świat. Pełny błędów. I później rodzi się dziecko, rodzisz się ty. I co się stanie? Przyjmiesz ich grzechy na klatę. Jakąś część chociaż. W jaki sposób? Przez to, że stworzyli taki świat, przez to, że wychowują ciebie i dzieci na bazie błędów, na bazie iluzji, to ty jako małe dziecko znajdziesz się w sytuacji, w której nie powinieneś się znaleźć. W jakiej sytuacji się znajdziesz? Ty jako małe dziecko znalazłeś się w sytuacji, gdzie doświadczasz pewną rzecz. Ty jako małe dziecko doświadczyłeś w jakimś momencie w swoim życiu pewną rzecz. Coś doświadczyłeś. I to doświadczenie wywołuje pewne emocje, na które ty jako dziecko nie jesteś gotowy. To nie są emocje dla ciebie. Ty nie możesz przetworzyć tego, a znajdujesz się w sytuacji, gdzie dzieje się coś, co wywołuje emocje, które ty jako małe dziecko nie, nie możesz nic z nimi zrobić, nie możesz ich przetworzyć, nie możesz ich odczuć. I co się dzieje? Trauma! Dlaczego masz tą traumę? Bo wydarzyła się rzecz, która jest rzeczą, która się dzieje w świecie, którego stworzyli ludzie przed tobą. Praktycznie doświadczysz tą rzecz przez to, że inni ludzie przed tobą podjęli błędne decyzje. Nie chodzi o zwalanie na tych ludzi. Oni też nie byli świadomi. To wszystko jest taka droga. Ale chodzi o to, żeby widzieć, że no, oni w pewnym sensie nie ponieśli tych konsekwencji za pewne działania, ale ty poniesiesz. Tak działa świat. Ty poniesiesz. To przechodzi na następne pokolenie. Wiesz o tych pokoleniowych traumach, nie? Więc co się dzieje? Ty jako dziecko doświadczyłeś rzeczy, które przerastały cię, które wywołały w tobie traumy. I te traumy teraz cię ograniczają. I stwarzają ci problemy i ból.
I to jest twój ciężar. I chodzisz z tym. Idziesz z tym krzyżem. Gdzie idziesz z tym krzyżem? No gdzie idziesz? Idziesz na skrzyżowanie. Co to jest to skrzyżowanie? To skrzyżowanie to jest ten największy ból, gdzie te emocje, to to się tłumi w tobie na bazie tych doświadczeń z dzieciństwa, powiedzmy. Ten ból cały się odpakuje i przejdzie przez ciebie i odczujesz go. Odczujesz ból. Będzie, będzie bolało, będziesz cierpiał, będzie przechodziło przez ciebie i się uwolnisz. Można powiedzieć historię Jezusa. Uwolnił się. Jeżeli ta historia pokazuje cały czas prawdę i wygląda to tak, jakby ta historia była tak prawdziwa, że nawet to, co, to, co robił Jezus, to jest to, co ty będziesz robił. Tak pokazywał ci, co się dzieje, nie? Jeżeli chcesz iść drogą prawdy. Jeżeli ta historia jest tak prawdziwa, że każdy element jest jej prawdziwy, to ja bym powiedział, że nawet te trzy dni, które zajęły mu, żeby odrodził się na nowo, to możesz zastosować nawet w swoim życiu śmiało. Bo prawdopodobnie to też jest prawda. Czyli jak przepuścisz jakiś ogrom emocji, jeżeli zobaczysz, że przechodzisz przez pewną traumę i wychodzi, i wychodzą pewne emocje i odczuwasz ten ból, to cierpienie i przechodzi przez ciebie, to daj sobie później trzy dni na odpoczynek, na odrodzenie. Prawdopodobnie to też jest prawda. Prawdopodobnie to też tak działa. Prawdopodobnie to też będzie lepsze, gdy dasz sobie trzy dni. I to, że idziesz z tym bólem, praktycznie idziesz, targasz ten ból, ten ciężar i idziesz go odczuć. Idziesz go odczuć. Idziesz go odczuć. Idziesz na skrzyżowanie. Jak przepuścisz te emocje przez ciebie, i to będzie prawdopodobnie przez jakieś wydarzenie. Gdy będziesz gotowy, wydarzy się ta rzecz, która wyciągnie tą twoją traumę i będziesz się bał i poczujesz to i przejdzie przez ciebie, się uwolnisz i będziesz tak, będziesz tą osobą, która jest ponad ten ból. W sensie już ogarnąłeś ten ból. Już się nie boisz tej rzeczy. Praktycznie odwaga na przepuszczenie tych emocji to jest w pewnym sensie tolerancja na ból. Jeżeli masz większą tolerancję na ból, to będziesz miał więcej odwagi. Więc tyle, ile tolerancji masz na ból i tyle, ile wiary w siebie, że gdy będzie bolało, ty będziesz kontynuował, gdy spadniesz, będziesz wstawał, to, to, to jest odwaga. Więc praktycznie chcesz iść zgodnie z prawdą i iść na lepsze, to praktycznie będziesz szedł z tym krzyżem i pójdziesz na skrzyżowanie i przepuścisz te emocje. I poświęcisz kawałek siebie. Bo gdy przejdzie pewien ból, którego nosisz w sobie, nie? Jeżeli go nie poczujesz, jeżeli przeżyjesz życie karmiąc się trochę alkoholem tu, tu trochę ucieczkami tam, tak żeby to zostało, to przejdzie na następne pokolenie w jakiś sposób.
Nawet jak nie będziesz miał dzieci, to, to przejdzie poprzez twoje działania, które w-, wywołają taki łańcuch wydarzeń i wpłyniesz na pewnych ludzi trochę negatywnie, to przejdzie dalej. Ale ty chcesz iść zgodnie z prawdą, więc myślisz sobie, wiesz co, ja te pokoleniowe traumy, te rzeczy, które przyjąłem, to się, zatrzymują się na mnie. Tak jakby ja nie będę kontynuował tego, ja to przepuszczę. Ja wezmę ten ból, ten ciężar, który szedł na mnie, ja go przepuszczę przez siebie i poświęcę kawałek swojego zdrowia, żeby odczuć ten ból, żeby przepuścić go przez siebie. To jest forma poświęcenia. Poświęcasz kawałek swojego zdrowia. Bo jak będzie przechodził pewien ból przez siebie, to, to, to nie będzie zdrowe dla twojego organizmu. Jak się uwolnisz, to super. Później będzie dobrze, ale poświęcisz kawałek siebie. Tak wycierpisz pewną ilość. Poświęcenie. Teraz, to co chcę powiedzieć tutaj, to jest to, że czasami idziesz tą drogą i widzisz, że ból jest większy niż się spodziewałeś. Czasami dobrze jest się zamknąć intencjonalnie. Tak jak chodzisz otwarty, to też wychodzi ten ból, wycieka ten ból, te traumy wyciekają, jesteś otwarty na przeżycie pewnego bólu. Jesteś w swojej sile, gdy jesteś otwarty. Ale tam też jest ból, który będzie przechodził, przechodził, przechodził. W pewnym momencie się uwolnisz bardziej i będziesz bardziej wolny, i będziesz otwarty, i będziesz się czuł fajnie, ale zanim przejdzie to wszystko, a może jest tam dużo, to, to będziesz się czuł źle, póki jesteś otwarty. Będą momenty, gdzie jesteś otwarty, jest fajnie, a momentami będzie wychodził pewien ból, więc to jest takie czasami nieprzyjemne bycie otwartym. Więc czasami jesteś otwarty i widzisz, że wychodzi, wychodzi, wychodzi. Jesteś taki narażony, jesteś taki trochę bardziej wystraszony i to jest za dużo dla ciebie. Czasami dobrze jest się intencjonalnie zamknąć. Ludzie nieświadomie się zamykają w taki sposób, że jakieś emocje, jakieś myśli, jakiś stres, coś tam, coś mi chodzi po głowie, co jest prawdą, ale siedzę na telefonie. Odmurzę się serialem i zapomnę o tych rzeczach. I zamykasz się. I robisz to nieświadomie. Czasami dobrze jest świadomie się zamykać. Nie czasami. Zawsze dobrze jest świadomie się zamykać. Czyli stwarzaj sobie w swoim mózgu taką ścieżkę, gdzie ty kontrolujesz, kiedy jesteś otwarty, kiedy jesteś zamknięty. I możesz czasem nabierać takie wyczucie. Z czasem będziesz wiedział, kiedy jesteś bardziej otwarty na potencjały, na połączenie z światem, na połączenie z Bogiem, z siłą, z tą energią, z tą swoją najgłębszą siłą. Będziesz to czuł, kiedy jesteś otwarty, tam też jesteś narażony i tam też mogą wyciekać traumy. Będziesz to odczuwał, będzie to wyraźne dla ciebie z czasem.
A z czasem będziesz się intencjonalnie zamykał, na przykład włączysz sobie w pewnym momencie intencjonalnie pewną taką kozacką ego muzykę na przykład, nie? Ja tak robię czasami, że widzę, że mnie przerasta, włączam taką ego muzykę, wchodzę w taki tryb kozak, ego, proste rzeczy, w tym czym jestem dobry, tym się zajmuję tylko i zamykam się na wszystkie te inne emocje, na te traumy, na to wszystko, na to otwarcie, na to połączenie. Ograniczam się, jestem dobry w paru rzeczach, jest mi fajnie, odpoczywam trochę, ale nie jestem w swojej sile. Jestem taki bardziej przygaszony. Jak zamykasz się, to używasz te rzeczy, w których jesteś dobry, używasz parę swoich funkcji, pewne części ciebie są zamknięte i zblokowane, nie masz dostępu do pełnej swojej inteligencji, jesteś taki trochę bardziej przytłumiony, ale może bardzo dobry w pewnych prostych rzeczach. Dobrze jest czasami się zamknąć, poczujesz się jak kozak, jak się zamkniesz. Tylko że tracisz inteligencję. Mnóstwo części ciebie są zblokowane, te, które cierpią, te, które się stresują, są zamknięte, nie mają dostępu, więc nie czujesz ich, więc się nie stresujesz, ale każda z nich ma jakąś formę inteligencji, każda z nich ma jakąś spostrzegawczość, każda z nich może coś zauważyć, każda z nich ma coś do powiedzenia, każda z nich ma jakąś ilość inteligencji i percepcji, którą może ci dodać. Więc tracisz sporo. Jak dużo części ciebie są zintegrowane i są używane, jesteś otwarty i wszystko płynie i jest używane, to masz taką super inteligencję, tak? Znasz, może weszłeś w, wszedłeś w kontakt z takimi ludźmi, nie? Gdzie jest bardzo dużo obecności, mają taką mocną fazę. Jest dużo ich, tak, tak jak wchodzą w pomieszczenie, to tak czujesz dużo. To są otwarci ludzie, gdzie dużo części z nich są zintegrowane i nie są zblokowane, bo nie cierpią, bo wycierpieli może część i się uwolnili. Więc od czasu do czasu dobrze jest się zamykać. Muzyka, jakiś film intencjonalnie. Intencjonalnie, tak jakby mówisz, wiesz to, ja się zamknę jakimś jedzeniem, który będzie tak intensywny, tak smaczny, smaczny, że tak jakby zapomnę o innych rzeczach. Albo przyjemnościami. Zamknę się na chwilę, żeby odpocząć. To jest dobre. Też dobra forma ulgi, gdy jesteś otwarty i tak przepuszczasz emocje i tak działasz zgodnie z prawdą, jesteś no, otwarty, to dobry sposób też na takie, na taką ulgę to jest podpinanie się pod taką kolektywną energię. Na przykład są takie mysłokształty, które tworzą ludzie. Na przykład jak zauważysz w duchowości, są pewni ludzie, którzy wytwarzają taką taką energię, mówiąc: idź przytulaj drzewa, idź codziennie na spacer, wchodź w pewne specyficzne myślenie, gdzie kochasz innych ludzi, jesteś we wdzięczności. To może być prawdziwe, ale to może być też program. Więc jak pewni ludzie wytwarzają, mów, powtarzają pewne rzeczy tak intelektualnie, że jak zrobisz to, jak poćwiczysz tą jogę i pomyślisz w pewien sposób, będziesz myślał w taki sposób, że każdy jest na swojej drodze i, i jesteś dokładnie tu, gdzie powinieneś być, kochaj innych ludzi, miłość jest rozwiązaniem, nie rób krzywdy innym, bądź dobry, jeżeli możesz, to pomóc, jak nie możesz pomóc, to nie, robi, nie rób krzywdy. Pewny, pewien zestaw myślenia i jak podpinasz się pod to i tak słuchasz się cały czas takich rzeczy, to zaczynasz, może, może łączysz się z tym naprawdę, ale wiele razy jest tak, że to jest sam w sobie taki program, gdzie jak podpinasz się pod to, subskrybujesz do tego, to zaczynasz myśleć tak jak pewna grupa ludzi w duchowości, gdzie myślą w ten sam sposób. Te same rzeczy powtarzają, te same rzeczy robią i jak zaczynasz robić te rzeczy, to masz dostęp do tej, do tej kolektywnej energii, która jest stworzona wokół tego. Tworzy się taki program, który mówi, gdy będziesz robił te rzeczy, to będziesz się czuł tak fajnie, będzie, będzie, będziesz na wysokich wibracjach. I nie mówię, że to nie jest prawdziwe, to jest taki matrix w Matrixie, że pewni ludzie mówią pewne rzeczy, powtarzają pewne rzeczy, które są prawdziwe pojedynczo, tak jak przytulisz drzewo, to możesz mieć naprawdę takie głębokie doświadczenie. Ale jak przytulisz drzewo tak intelektualnie, to też możesz mieć przyjemne doświadczenie, przez to, że intelekt mówi ci, że powinieneś się czuć dobrze i przez to, że dużo ludzi to robi, jest kolektywny taki program stworzony, gdzie dosłownie poczujesz się lepiej, bo twój mózg jest przekonany, że poczujesz się lepiej. To jest takie placebo. Więc możesz się podpiąć intencjonalnie do takiego Matrixa, nie? Którego stworzyli ludzie, tak zachowuj się tak, rób te rzeczy, wszystko będzie fajnie i tak dalej. Jak podepniesz się pod tą energię, to przez jakiś czas będziesz czuł ulgę i będzie ci szło tak w miarę fajnie. Niekoniecznie to będzie takie prawdziwe, nie jesteś surowo połączony z taką najgłębszą prawdą, jesteś podpięty do takiego lepszego Matrixa, ale to może ci dać fajne korzyści na jakiś czas. Dobrze jest robić to świadomie, bo ludzie na przykład oglądają pewnych ludzi, powtarzają pewne słowa i to jest takie, że wielu z nich, oni są po prostu w takim, wchodzą w Matrix, inny Matrix po prostu. W taki lepszy Matrix. I nie mówię, że to jest zły Matrix, to jest dobry Matrix. Chodzi o to, żeby być świadomym. Korzystaj z Matrixa, jakiegoś nowego, lepszego Matrixa, którego tworzymy my kolektywnie. Ale pamiętaj, że to jest Matrix. Wiele razy to działa jak po prostu program kolejny. Więc Jeżeli czujesz się onieśmielony tymi emocjami i tym, że przechodzą przez ciebie emocje i twój krzyż jest ciężki, to możesz się zamknąć momentami na, na przerwę. Tak zamknij się, posłuchaj kozackiej muzyki, wejdź w ego trochę, podepnij się pod różne te, te programy takie, które te, mają siłę same w sobie, nie? Jak, jak tysiąc ludzi na całym świecie powtarza te same rzeczy i mówią, że rób to i to i jesteśmy fajnie i zauważysz, że jak podpinasz się pod tą energię, to zachowujesz się jak wszyscy ci ludzie. Tak gubi się indywidualizm i wszyscy zachowują się tak samo mniej więcej. Synchronizują się, bo wchodzą w tą energię, która jest stworzona tak kolektywnie. I czerpią z tej energii. I to jest dobre, rób to. Chodzi o to, żebyś to robił świadomie. Teraz. Jak robisz to świadomie, jak zamykasz się świadomie, jak podpinasz się do różnych energii, które mogą ci dać jakąś korzyść, świadomie, to później uczysz się tego, że gdy ja się otwieram, to robię to świadomie. Gdy się zamykam, robię to świadomie. Gdy się podpinam do różnych energii, to robię to świadomie. To zanika ta ścieżka w twoim mózgu, gdzie nieświadomie robisz różne rzeczy, podpinasz się pod różne energie, nie wiesz, że to robisz, zamykasz się i robisz to automatycznie, nie zauważasz, że się zamykasz i nie wiesz, ile czasu jesteś zamknięty nawet. Ta ścieżka zaczyna zanikać i przestajesz powoli zamykać się automatycznie, podpinać się do różnych energii automatycznie i zaczynasz coraz częściej i częściej i częściej zauważać, kiedy jesteś podpięty, kiedy, kiedy, kiedy się zamykasz, kiedy jesteś otwarty, czy chcesz być otwarty, czy nie chcesz być otwarty. Zaczyna pojawiać się więcej świadomości wokół tego, bo robisz to świadomie regularnie. To jest te mysłokształty, to są jak te egregory, to z ezoteryki. Nie lubię używać te, tego słownictwa ezoterycznego, bo to, to też są kolejne programy, ale na przykład święty Mikołaj, nie? To jest taki egregor, mówią na, na to egregor, że to jest taki mysłokształt, nie? Że prawie, że czujesz i te, te święta, i ten święty Mikołaj, to, to, to wszystko, to nie ma tego, to jest przez ludzi, ale, ale czujesz to. To jest takie jakby wchodzi, możesz się podpiąć pod energię świąt i czujesz tą energię świąt. Czujesz tą magię, ten święty Mikołaj, te prezenty, to podpinasz się pod to i to, to jest takie, masz pewne specyficzne uczucie, pewną częstotliwość. I to jest takie, możesz powiedzieć, że to, co czujesz, to jest prawdziwe. Mimo to, że to jest wymyślone, nie stworzone. Więc bądź czujny, jak się podpinasz do takich energii, rób to świadomie, jeżeli chcesz, nie? Jeżeli ci się podoba, ale wiedz o tym, że jesteś podpięty pod pewną energię i nie jesteś połączony z swoją surową siłą.
Z tą taką najgłębszą prawdą. Ta najgłębsza prawda jest, gdy jesteś otwarty, niepodpięty pod różne energie. Jesteś ty. Ty. To, co się filtruje, prawda się filtruje tylko przez ciebie. Wiadomo, optymalnie to jest tak, że jesteś otwarty i płynie z ciebie tak jakby prawda, naturalność, natura, naturalność, Bóg płynie przez ciebie, sfiltruje się trochę przez twoją osobowość, przez twoje doświadczenia i sfiltruje się przez matrix. Chodzi o to, żeby była ta równowaga, bo niektórzy ludzie nie są w ogóle otwarci i są tylko podpięci do jakiegoś matrixa, do jakiegoś mysłokształtu. Cały czas z tego czerpią energię. I nie, nie, nie ma ich, nie ma osobowości. Gubią się w czymś, czymś fajnym, ale gubią się. Nie ma ich tam. A każdy człowiek ma niesamowity potencjał w sobie, niesamowitą wartość i niesamowite rzeczy, które mo- może dać, może odkryć. Ważne jest to, żebyś czuł też siebie. Więc praktycznie chciałem powiedzieć tym filmem, że jeżeli czasami droga jest ciężka i jesteś otwarty <laughs> i zaczyna boleć i myślisz sobie, o kurczę, to skrzyżowanie, nie jestem gotowy na to skrzyżowanie jeszcze, tak jeszcze te emocje tak przechodzą, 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 ale jest ich za dużo, mój organizm wysiada. Czasami widzisz, że jest tak dużo, że zaczyna twój organizm wysiadać, no wysiadasz, tak, no nie mogę, muszę się zamknąć. To zamknij się świadomie, podepnij się pod różne energie, ale zrób to świadomie, tak, wybierz odpowiednie energie, do których się będziesz podpinał. Tyle.